Witam gorąco pierwszego gościa naszej konferencji online. Gość jest nieprzypadkowy, wyśmienity ekspert rynku nieruchomości, obserwator i komentator systemów finansowych w Polsce oraz relacji instytucji finansowych i relacji ich z klientami, współtwórca i główny ekonomista i wieloletni redaktor naczelny portalu bankier kropka p l, Uniwersytet, profesor Uniwersytetu Ekonomicznego we, we Wrocławiu, doktor habilitowany nauk ekonomicznych, pan Bogusław Półtorak. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani, witam serdecznie z Wrocławia.
Bardzo, bardzo nam miło, że tworzy pan również zespół badawczy, który przygotowywał z nami indeks oraz komentował wyniki tego raportu. I zaraz również o ten komentarz pana poproszę, ponieważ my co kwartał pytamy pośredników o ich opinię, o ich ocenę obecnej sytuacji oraz tego, jak prognozują przyszły kwartał. I tak powstaje pierwszy na rynku indeks nastrojów pośredników w obrocie nieruchom-, nieruchomościami. Panie profesorze, proszę mi powiedzieć, w jaki sposób taki indeks może mierzyć koniunkturę na rynku nieruchomości?
Pomysł indeksu nastrojów pośredników nieruchomości rzeczywiście wynikł z potrzeby rynku, z potrzeby chwili, z tej sytuacji, jaką mamy w tej chwili na rynku nieruchomości w Polsce, ale nie tylko w rozumieniu ostatnich miesięcy czy, czy nawet lat, tylko już pewnej długiej historii rynku, gdzie wiele podmiotów, na przykład finansujących, miało już własne wskaźniki, własne dane dotyczące stanu rynku, natomiast idea monitorowania i badania koniunktury poprzez właśnie indeks nastrojów pośredników nieruchomości pojawiła się w ramach też prac think tanku jako taka odpowiedź i pomysł na to, żeby zapytać osoby, które są najbliżej tego rynku. Jest to wskaźnik, który odpowiada takim tradycyjnym formom wskaźników koniunktury. Na przykład w przemyśle mamy tutaj taki przykład wskaźnika P M I, który od wielu, wielu lat jest budowany i ma za zadanie pokazywać nastroje w przemyśle. Natomiast Pojawienie się wskaźnika INPON moim zdaniem znacząco uzupełnia wiedzę o rynku nieruchomości w Polsce, kompletuje od strony właśnie zbiegania się tych informacji popytowych i podażowych. I panel, jaki udało nam się uzyskać, jest, że tak powiem, na tyle liczny, że spełnia oczywiście te kryteria metodologiczne, które stawiane są tego typu indeksom, ale z drugiej strony pozwala już na bardzo takie konkretne wnioski i w ramach ośmiu subindeksów roz-, jesteśmy w stanie rozpoznać nie tylko to, co się dzieje na rynku nieruchomości w tej chwili, ale również w kontekście tego, co może się zadziać w najbliższej przyszłości. No i w takiej dłuższej perspektywie, myślę, z czasem, jak ta historia indeksu będzie się budować, również będzie to ta analiza możliwa.
Środowisko pośredników w obrocie nieruchomościami z naszego raportu wynika, że jest w umiarkowanie pozytywnych nastrojach. Wskazuje na to wartość wskaźnika sześćdziesiąt jeden przecinek trzy punkta. I jest to delikatny spadek w porównaniu z badaniem z drugiego kwartału. I co Pana zdaniem wpłynęło na ten spadek wartości, ale też co buduje te nastroje w branży nieruchomości? Panie Bogusławie, słychać mnie? Czy, czy trafiło pytanie? Może powtórzę. Wartość wskaźnika wynosi sześćdziesiąt jeden przecinek trzy punkta.
Rzeczywiście wyniki wskaźnika INPON, no ja nie powiedziałbym, że one jakoś drastycznie uległy pogorszeniu, bo warto zauważyć, że ta skala podstawowa, jaka została przyjęta w budowie tego wskaźnika, to jest taka klasyczna skala wskaźnika koniunktury od zera do stu punktów. Jeżeli jesteśmy powyżej pięćdziesięciu punktów, wskazuje to bezwzględnie pozytywne nastroje na rynku i oczekiwanie, że ta sytuacja nie będzie jakoś drastycznie w najbliższym czasie ulegała pogorszeniu, chociaż rzeczywiście z kwartału na kwartał w poszczególnych subindeksach notujemy tutaj rzeczywiście zmiany, które głównie odpowiadają z jednej strony pewnej cykliczności rynku nieruchomości. Tutaj na przykład na rynku działek czy na rynku domów jesteśmy świadkami takiej zmiany, bym powiedział, wynikającej z naturalnego cyklu rynku nieruchomości, czyli tego, że mamy jesień, tak, to zainteresowanie naturalne, na przykład rozpoczynaniem budowy jest dużo mniejsze, stąd ci potencjalni nabywcy działek chociażby dziś już tak chętnie nie podejmują decyzji, bo jest w pewnym sensie przed nimi martwy sezon budowlany, czyli zima już niedługo w perspektywie. Natomiast w innych segmentach rynku widzimy chociażby na rynku tutaj w subindeksie chociażby kawalerek i najmu mieszkań, pewne ożywienie. Oczywiście jesteśmy ciągle w tej sytuacji pandemicznej i tutaj te czynniki pandemiczne, zmiana zachowań, lockdown pewnych segmentów gospodarki, no spowodował, że te zmiany będą głębsze jednak, tak? Bo jeżeli mówimy tutaj szczególnie o subindeksie nieruchomości komercyjnych, o lokalach użytkowych, to rzeczywiście tutaj jest chyba największy znak zapytania. Ta koniunktura rzeczywiście jest tutaj postrzegana jako negatywna ciągle, ponieważ wiele branż, chociażby branża gastronomiczna, nadal nie wie, w jakich warunkach w kolejnych miesiącach będzie funkcjonować, czy rzeczywiście te modele biznesowe, które jeszcze przed pandemią funkcjonowały dość sprawnie, one pozwolą rzeczywiście realizować swoje cele biznesowe i z drugiej strony oczywiście oddziaływać na popyt, chociażby właśnie na małe lokale użytkowe. Natomiast ciekawe tutaj zjawiska pojawiają się chociażby w tym drugim subindeksie, czyli biur, gdzie rzeczywiście tam już jest pewne przełamanie, wracamy do biur, chociaż tam oczywiście na, nadal ta perspektywa koniunktury jest oceniana dość no, negatywnie, tak, bo ten indeks jest poniżej pięćdziesięciu. Natomiast myślę, że te czynniki z jednej strony takie cykliczne, które będą się powtarzać w kolejnych latach, w kolejnych kwartałach, w związku z tym takim cyklem naturalnym na rynku nieruchomości i ze zmianami popytu na poszczególnych tutaj segmentach rynku i to będzie miało wpływ na, oczywiście na subindeks i w efekcie na poziom całego indeksu, ale z drugiej strony na pewno jesteśmy w trakcie takiej dość mocnej zmiany postpandemicznej już myślę, te perspektywy już się dość mocno tutaj klarują, również widać to w wynikach tych naszych poszczególnych subindeksów.
Dobrze, bo budując indeks posługujemy się określeniem, jaki jest poziom popytu, poziom cen oraz poziom podaży. I w ten sposób prosimy pośredników o też prognozy na ten temat. Ale jak obecnie kształtuje się ten poziom cen, poziom popytu i poziom podaży i poziom cen, tak? I co ma na to wpływ właśnie z ekonomicznego punktu widzenia?
Jeżeli patrzymy na, na indeksy już tutaj bardziej szczegółowe, tak jak tutaj w tej chwili widzimy na slajdzie, to rzeczywiście można zauważyć, że z jednej strony szczególnie właśnie na rynku mieszkaniowym, wynajmu mieszkań, zainteresowania zakupem mieszkania dzieje się bardzo dużo. Rzeczywiście tu jest jednoznacznie pozytywny trend. Ten spadek wskaźnika, taki bezwzględny bym powiedział, on nie jest po pierwsze znaczący w tych dwóch subindeksach, natomiast patrząc na sytuację na tym rynku, co na to ma wpływ, to oczywiście jesteśmy pod takim mocnym wrażeniem czy, czy mocnym tutaj efektem działania niskich stóp procentowych. Tutaj rzeczywiście ta polityka niskich stóp procentowych w ostatnich kilku latach wzmocniona tym efektem reakcji pandemicznej, czyli obniżaniem stóp procentowych jako efekt właśnie tutaj reakcji na kryzys, potencjalnie kryzys gospodarczy, spowodowała, że ten popyt na nieruchomości mieszkaniowe no, gwałtownie wzrósł, jeśli chodzi o sprzedaż, i tutaj rzeczywiście ten subindeks jest relatywnie wysoki i on nadal, że tak powiem, no, nie traci tutaj ten rynek zainteresowania. Tu raczej pojawiają się większe problemy podażowe, czyli z dostępnością podaży mieszkań, z tym, że nie ma czym handlować, nie ma co sprzedawać i to zarówno po stronie rynku pierwotnego, jak również rynku wtórnego. Niewątpliwie pozytywną informacją jest to, że i wydaje się, że tutaj rzeczywiście to jest taki efekt postpandemiczny, że bardzo szybko odbudowuje się rynek najmu mieszkaniowego. Tutaj rzeczywiście te obawy, że tutaj epidemia, lockdown jeszcze w ubiegłym roku mógł spowodować taki głębszy kryzys gospodarczy, one dzisiaj nie funkcjonują i tutaj szczególnie patrząc na rynek pracy, na poziom stopy bezrobocia, na aktywność przedsiębiorstw, szczególnie przemysłowych, tu widać, że te czynniki ekonomiczne sprzyjają wzrostowi popytu na nieruchomości, na wynajem, co oczywiście tutaj jest zbieżne też z tą tendencją, no, z jednej strony powrotu jednak do nauki stacjonarnej, również na uczelniach, szczególnie gdzie, gdzie ten popyt jest naturalnie przez studentów na mieszkania na wynajem generowany, ale również pracowników do biur, czy też rozwoju tutaj obszarów przemysłowych, gdzie ten wynajem no, jest, jest konieczny z uwagi na rosnącą mobilność, szczególnie w strefach przemysłowych pracowników i koniecznością chociażby właśnie zmian w strukturze przemysłowej. No, tutaj szczególnie na przykład na Dolnym Śląsku mamy takie zjawisko mocnego rozwoju branży automotive, elektryfikacja automo-, branży automotive jest tak silna i tak dużo inwestycji z tym związanych, że no tutaj deficyt pracowników również musi być uwzględniany w kontekście zapewnienia im miejsca do zamieszkania i to ewidentnie oddziałuje na szczególnie właśnie te strefy przemysłowe, jeśli chodzi o popyt na nieruchomości na wynajem. Z drugiej strony, patrząc tutaj na, na te nasze subindeksy, szczególnie jeśli chodzi właśnie o wspomniane już działki budowlane i domy, to z jednej strony mamy oczywiście ten, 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 ten efekt takiego naturalnego cyklu na tym rynku, ale też wiele się dzieje od strony legislacji. No, pojawiają się informacje o tym, że domy będą mogły być budowane bez zezwolenia. Oczywiście tutaj jest dyskusja, czy tylko siedemdziesięciometrowe, na jakich warunkach, więc tutaj część na pewno uczestników rynku czeka na takie ostateczne rozwiązania w tym zakresie.
Jeżeli chodzi również o kwestię tutaj tej aktywności na rynku domów, na rynku wtórnym szczególnie, czy domów budowanych przez, przez deweloperów, tutaj rzeczywiście ten rynek w pewnym sensie no, uległ nasyceniu, znaczy w tym rozumieniu, że ta podaż, która jest dziś dostępna, ona tak naprawdę już zafunkcjonowała, znalazła potencjalnych nabywców, więc tutaj raczej mówimy o budowaniu w przyszłości i tutaj też rzeczywiście warunki regulacyjne wynikające chociażby z propozycji ustaw wokół tak zwanego Nowego Ładu, programów rządowych, tak, wspierania chociażby popytu. Tutaj mamy regulację w postaci ustawy, która ma dofinansowywać wkład własny dla osób nieposiadających własnego mieszkania dotychczas. To będzie oddziaływało na ten popyt w najbliższej przyszłości, natomiast nie znamy tutaj szczegółów i ten element niepewności, myślę, jest widoczny również w odpowiedziach naszych respondentów, naszego tego panelu fokusowego i daje ten taki efekt, że pewne takie ochłodzenie, obniżenie tych nastrojów nastąpiło, chociaż tak jak powiedziałem, tutaj jednoznacznie tutaj subindeks jest pozytywny, jest to wskaźnik dość czy bardzo wysoki nawet, tak, bo to jest powyżej sześćdziesięciu punktów, co wskazuje jednoznacznie, że koniunktura nadal jest pozytywna. Natomiast warto zauważyć, że jesteśmy w trakcie no, boomu nie, na rynku nieruchomości niespotykanego od kilkunastu lat. Praktycznie podobną sytuację mieliśmy w dwa tysiące ósmym roku. I patrząc na te czynniki ekonomiczne, czyli na to, że w porównaniu z tamtym okresem mamy o trzydzieści procent wyższe średnie dochody realne w Polsce, tak? Tak wynika z statystyki, z danych Głównego Urzędu Statystycznego. Z drugiej strony mamy bardzo niską stopę bezrobocia, mamy oczywiście jednak dość dużą, wysoką dynamikę wzrostu gospodarczego, przy małym oczywiście znaku zapytania, jeśli chodzi o poziom inflacji, ale o tej inflacji na razie jeszcze tutaj nie chciałbym może wprost mówić, bo, bo do niej jeszcze może za chwilę nawiążemy bardziej szczegółowo, jeśli chodzi o perspektywy rynku nieruchomości. Natomiast te wszystkie wskaźniki, takie bym powiedział fundamentalne, one sprzyjają popytowi, budują ten popyt na rynku nieruchomości i to powoduje, że ten boom jest z jednej strony oczywisty, ale też te fundamenty są dużo silniejsze niż w dwa tysiące ósmym roku, więc ja jestem tutaj takim też umiarkowanym optymistą, jak nasi respondenci, że tutaj w ciągu najbliższych nawet dwóch, trzech lat, czy, czy w kolejnych kilkunastu kwartałach drastycznych zmian na tym rynku nieruchomości nie będzie, a wręcz odbudowywanie się tych rynków, tych segmentów, które straciły w trakcie tego okresu pandemicznego.
No właśnie, mówił pan o tym, że rynek będzie się odbudowywał i wiele ciekawych rzeczy się wydarzyło. Natomiast ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy był o tyle ciekawy, z, jak wynika też z wielu analiz, ale też z obserwacji pośredników w obrocie nieruchomościami, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to był duży, znaczny wzrost gotówki w transakcjach na rynku nieruchomości. Co to oznacza dla, dla rynku? Tak naprawdę poproszę o taki właśnie ekonomiczny komentarz, jaki to będzie miało też może wpływ na rynek.
Rzeczywiście tutaj te aspekty finansalizacji rynku nieruchomości wydaje mi się, że są bardzo istotne w tej fazie cyklu koniunkturalnego i gospodarczego, i na rynku nieruchomości. To też mocno nas odróżnia od tej sytuacji z dwa tysiące ósmego roku. Tam rzeczywiście te czynniki popytotwórcze od strony rynku finansowego były inne. No to był okres udzielenia chociażby największej liczby kredytów denominowanych w walutach obcych, te portfele kredytów frankowych, z którymi dziś mamy pewien problem. Na szczęście nie jest to jakiś problem przeważający dla sektora finansowego, bo to jest około jednej piątej rynku kredytowego już kredytów funkcjonujących na rynku, to ta sytuacja dziś, dzisiejsza jest jednak bardziej odmienna. To znaczy przede wszystkim mamy bardzo niskie stopy procentowe w złotych polskich, niestety z perspektywą wzrostu, ponieważ inflacja dzisiaj no, przebija poziom pięciu punktów procentowych, więc na pewno to będzie skutkowało tym, że polityka pieniężna będzie zacieśniana. Tutaj ta podwyżka z początku października o pół punktu procentowego to jest moim zdaniem raz, że niespodziewana ona była przez rynek i tutaj była trochę wbrew zapowiedziom Banku Centralnego. Natomiast ja uważam osobiście, że ona była konieczna, czy wręcz nawet powinna być ona wcześniej dokonana, lub też inaczej bym powiedział, że w ubiegłym roku niepotrzebnie ostatnia obniżka była realizowana, tak, w reakcji na te zjawiska bardziej lockdownu i tego kryzysu pandemicznego, natomiast oczywiście to był inny cel. Natomiast skutki tego, te, tego działania dla rynku nieruchomości były dość oczywiste, bym powiedział, bo z jednej strony oczywiście wzrósł udział tychże zakupów gotówkowych i to jest ewidentny efekt bardzo niskich stóp procentowych. Widzimy też w bilansach banków, sektora bankowego w Polsce odpływ po prostu corocznie kilkudziesięciu miliardów złotych oszczędności prywa-, osób prywatnych, gospodarstw domowych, w tym również na rynek nieruchomości. I z drugiej strony oczywiście obniżenie kosztu kredytów hipotecznych, które to kredyty, no mamy już chyba perspektywę taką, już bym powiedział, co to są dane, które myślę będą, będą zrealizowane, że będzie rekord w ogóle udzielonych liczby udzielonych kredytów hipotecznych historycznie około dwieście czterdzieści tysięcy umów kredytowych, nowych umów kredytowych w Polsce w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku się spodziewamy. Czyli nie dość, że oczywiście rośnie z jednej strony udział tych zakupów gotówkowych, to również wbrew pozorom strona rynku kredytów hipotecznych nie jest tutaj obojętna i per saldo liczba tych transakcji jest dużo większa niż chociażby w pamiętnym właśnie dwa tysiące ósmym roku i tutaj ten efekt niskich stóp procentowych jest bardzo, bardzo widoczny. On również ma pewne swoje analogie chociażby na rynku kapitałowym, na rynku giełdowym. Dzisiaj nieruchomości już praktycznie są tak traktowane jak chociażby właśnie rynki alternatywne dla rynków giełdowego, rynku akcji czy nawet rynku obligacji. W związku z tym gro tego popytu, który pojawił się na rynku nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku szczególnie, to jest popyt tak zwany inwestycyjny, czyli kupują osoby, podejmują decyzje inwestycyjne osoby, które i podmioty, które chcą te nieruchomości nabywać w celach inwestycyjnych. Jest jeszcze jeden aspekt tutaj niskich stóp procentowych, słaby złoty, tak? Słaby złoty jest efektem wprost tutaj w teorii pieniądza, polityki pieniężnej jest silna korelacja między poziomem stóp procentowych a kursem walutowym i jeżeli te niskie stopy procentowe już utrzymujemy od kilku lat, to oczywiście każdy z Państwa, kto widział dzisiejsze notowanie chociażby euro i porównałby je z tym, które było w dwa tysiące ósmym roku, to jest zupełnie inna skala, tak? I to powoduje, że nasze nieruchomości w rozumieniu inwestorów zagranicznych, czy to funduszy, czy takich bardziej zorganizowanych form, ale również osób prywatnych, czy jakichś spółdzielni inwestycyjnych w pewnym sensie, te nieruchomości są po prostu tańsze i to powoduje ten dodatkowy popyt, który pojawia się z zagranicy, on powraca i to tak zwane carry trade, czyli przenoszenie kapitału pomiędzy rynkami o tych niskich stopach procentowych, ono myślę, że przyspieszy w momencie, gdy stopy procentowe w Polsce zaczną być podnoszone i tutaj część tych inwestorów wręcz nawet będzie jeszcze tutaj zachęcona tym, żeby korzystając jeszcze z niskiej, niskiego kursu walutowego, ale z drugiej strony już perspektywy wzrostu stóp procentowych i wzrostu tutaj stóp zwrotu na polskim rynku będą podejmować decyzje o zakupach inwestycyjnych. Natomiast ten udział inwestycji zagranicznych nie jest dzisiaj dominujący na, na, na rynku, on, bym powiedział, jest widoczny, coraz bardziej widoczny, natomiast to nie jest coś, co mocno wpływa nam na zmianę funkcjonowania popytu przede wszystkim. I Tutaj rzeczywiście te, te czynniki finansalizacji rynków nieruchomości, one też, myślę, są widoczne przez pośredników nieruchomości. Ta profesjonalizacja segmentów mocno postępuje i rzeczywiście myślę, że tutaj w Polsce u nas nastąpiła taka jednak zmiana strukturalna, gdzie pośrednictwo nieruchomości, ono mocno się specjalizuje, coraz bardziej mówimy właśnie o takim świadomym budowaniu, nawet wealth management, zarządzania majątkiem osobistym przy pomocy właśnie, czy przy wsparciu doradców rynku nieruchomości, pośredników nieruchomości.
Bardzo dziękuję za ten komentarz z bardzo szerokiej perspektywy. O tych aspektach będziemy też rozmawiać w kolejnych panelach, a przed nami jeszcze kolejny panel właśnie rynek nieruchomości okiem pośredników. Zatem o tym wszystkim również wspomnimy. Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę i za obecność i my się na pewno widzimy przy kolejnych edycjach raportu. Tak jak wspomniałam, dzisiaj jest premiera i zachęcam do pobrania pełnego raportu dostępnego u nas na stronie internetowej. Plik jest gotowy do pobrania, zatem zachęcam do zapoznania się z wynikami i z bogatym komentarzem również pośredników w nim zawartym. A za chwilę widzimy się już ponownie. Natomiast dziękuję, panie profesorze, i do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia, mam nadzieję, wszystkiego dobrego Państwu życzę.
Dziękuję. Do widzenia.